Dzień dobry, panie marszałku. Co się stało, że dzisiaj sesja Sejmiku zakończyła się tak nieoczekiwanie, tak dramatycznie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, no nie możemy wyrazić zgody na takie postępowanie pana przewodniczącego. Generalnie cały czas od początku faworyzował radnych strony przeciwnej w kwestii zabierania głosu, w kwestii zadawania pytań. Nierówno tych radnych traktował. Oczywiście poznikały mikrofony z naszych ławek, które były tam od dziesiątków lat. Takiej historii w Sejmiku Województwa Podlaskiego jeszcze nigdy nie było. Żeby zabierać radnym prawo do wypowiedzi, ograniczać ich mandat do, do dyskusji, żeby można było zadawać pytania. Też jest sytuacja taka, że panuje cały czas chaos na sesji. Chcieliśmy wprowadzić wniosek o reasumpcję głosowania zgodnie z procedurą. Jeszcze nie było wyniku ogłoszonego, a pan przewodniczący zakwalifikował to, że nastąpiło już głosowanie, czyli fałszowanie wyników głosowania. Też jest cały czas chaos. My już trzeci raz jest przekładany porządek, przepraszam, kwestia związana z terminem sesji i my nie wiemy, czy będziemy mieli za dwa tygodnie sesję, za, za pojutrze, czy, czy kiedyś indziej. Jest totalny chaos. Widać, że pan przewodniczący nie radzi sobie z tym, żeby połączyć te dwie funkcje, czyli przewodniczącego i, i prezesa Suwalskiej Strefy Ekonomicznej. Widać, że go męczy w ogóle ta kwestia. Cały czas się myli, cały czas gubi jakieś rzeczy. No w stanowisku, które przyjęliśmy w sprawie Puszczy Białowieskiej, tym wcześniejszym, zgubił ostatnie zdania. No cały czas gdzieś dyskutujemy, nie ma jakichś dokumentów. No, no jest jeden wielki chaos, na który my jako radni nie możemy wyrazić zgody, bo to jest kosztem ograniczenia, ograniczenia naszego prawa, e, ra, prawa do wypowiedzi się, do, do sprawowania mandatu radnego. A to obiecaliśmy naszym mieszkańcom, że będziemy merytorycznie dyskutowali o problemach naszego regionu.
Wyszliście z sali, sesja została formalnie przerwana. Jakie jest w tej chwili wasze oczekiwania? Jak, jaki będzie ciąg dalszy?
No, oczekiwania są takie, żeby nie wprowadzać tych standardów białoruskich do Sejmiku Województwa Podlaskiego, tylko żeby wrócić do tego, co było. Za tamtej kadencji dyskutowaliśmy. My jako zarząd wtedy Województwa Podlaskiego nie ograniczaliśmy prawa do wypowiedzi. Mógł radny mówić, ile chciał i na jaki temat chciał. Teraz tak nie ma. Teraz jest to ucinane, teraz jest, że tak powiem, zabierany mikrofon, teraz jest sytuacja związana z tym, że nie można wypowiadać się ad vocem, czyli de facto mamy wyklepać to, co że koalicja trzynastego grudnia w Sejmiku Województwa Podlaskiego chce i nie mamy prawa zadawać żadnych pytań ani dyskutować na temat problemów. Proszę zwrócić uwagę, była pierwsza debata w sprawie Puszczy. Myśmy mówili panu przewodniczącemu, że trzeba zaprosić samorządowców, przedstawicieli lokalnych organizacji. Zaprosił? Nie zaprosił. Musieliśmy my dopiero złożyć wniosek z konkretnym stanowiskiem i okej, okay, dopiero Trochę tak pod takim naszym przymusem przewodniczący raz, że już musiał wpisać ten punkt, bo tutaj przepisy są jednoznaczne i zaprosił łaskawie, mówię oczywiście w cudzysłowie, że tak powiem, tych wszystkich samorządowców. No, jaki jest obraz po tej dyskusji o puszczy, mogą sami sobie wszyscy wyciągnąć wnioski, ale my powinniśmy dyskutować, a widać, że ta koalicja boi się rozmawiać o naszym regionie, boi się rozmawiać o drogach ekspresowych, które są likwidowane, boi się rozmawiać o puszczy, która jest zamykana i ludzie są z tej puszczy wyrzucani, boi się rozmawiać o zniesieniu moratorium, które ogranicza branżę drzewną, boi się rozmawiać o szpitalach, wysyła nam jakieś informacje zdawkowe i cały czas tylko robi dwie rzeczy. Analizuje, nagrywa filmiki. To nie jest praca. No czas się wziąć do roboty. Stąd jest nasza żółta kartka dla obecnego sejmiku z racji tego, żeby wziąć się do roboty zarząd. A nie, słyszymy od pół roku, że obecny zarząd województwa podlaskiego nie robi nic, tylko jeździ i dyskutuje. No na Boga, trzeba się już wziąć do pracy.
No dobrze, w tej chwili sesja została przerwana. Czy planujecie wrócić? Ewentualnie jakie ruchu, jakich ruchów oczekujecie od strony przeciwnej?
No, przede wszystkim wrócenia do tych standardów, które były za czasów wcześniejszych kadencji, za czasów różnych przewodniczących, a nie do tych standardów. Nie możemy zostać przy tych standardach, które de facto no, mają sobie jakieś, nie wiem skąd pan Cieślukowski to wziął, nie wiem, z Białorusi, z Rosji, z Chin. Naprawdę trudno mi jest, że tak powiem, znaleźć jakąkolwiek argumentację dla takiego postępowania, bo takiej sytuacji jeszcze w Sejmiku Województwa Podlaskiego nie mieliśmy. Nie wykluczamy wniosku o odwołanie pana przewodniczącego, bo widać, że, że tu jest naprawdę chaos i, i on się męczy na tej funkcji. On jest zmęczony, on sobie nie daje rady, on to robi widać za karę. A my chcemy kogoś, kto naprawdę będzie dyskutował, kto będzie dopuszczał, kto będzie chętnie wdrażał wszystkie możliwe pomysły z wielu stron, bo proszę zwrócić uwagę, my jako największy klub opozycyjny, pomimo że wygraliśmy wybory, bo doszło do powołania koalicji w sposób w naszej ocenie no, taki no, trochę bym powiedział no, nieparlamentarny, tak? No bo, bo zostało dwóch radnych przeciągniętych za stołki do, do zarządu. Mimo tych wszystkich sytuacji, czyli mimo tego, jak ten zarząd został sformułowany, mimo zwycięskich wyborów, nie podpisaliśmy oświadczenia, że jesteśmy w opozycji do obecnego zarządu, bo cały czas dajemy kredyt zaufania, bo uważamy, że województwo podlaskie powinno być wspierane i my nie możemy być tak zwani totalni. A teraz tak jest. Jest sytuacja taka, że, że, że to koalicja rządząca jest totalna. Nie chcą o niczym dyskutować, wszystko wiedzą najlepiej. Pan przewodniczący sejmiku nie potrzebuje żadnych radnych, a najlepiej to, żeśmy się w ogóle pewnie nie spotykali, bo po co dyskutować o takich sprawach jak puszcza, jak, jak służba zdrowia, która jest, e, bym powiedział, no, potężnie zadłużona, bo przecież mieliśmy informację o zadłużeniu szpitali i e, rok temu e, od Między właśnie sierpniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku a sierpniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest strata ponad siedemdziesięciu milionów złotych tylko w samej służbie zdrowia. Jak to ma być dobrze? To mamy o tym nie dyskutować?
No dobrze, jeżeli dojdzie do rozmowy i ze strony rządzącej obecnie koalicji nastąpi krok wstecz, rozumiem, że podejmujecie się sprawnie procedować i współpracować, jeśli chodzi o sesję, bo to ich przed wami najważniejsza sesja w roku, tak się przynajmniej przyjmuje, sesja budżetowa.
Panie redaktorze, szanowni państwo, my będziemy bez względu na to, jakie zasady zostaną ustalone przez koalicję rządzącą, pracowali na rzecz mieszkańców. Nie wyobrażamy sobie nie przychodzić na sesję. Wprost odwrotnie, będziemy na nią przychodzić, będziemy zadawać pytania, jak będzie trzeba dodatkowe nagłośnienie, to je przyniesiemy ze sobą, ale mamy pracować w taki sposób, jak umożliwia to, to umożliwiają to przepisy prawa e, dotyczące sprawowania mandatu radnego. Będziemy pracować na rzecz mieszkańców, jesteśmy im to winni, to nie jest żadna łaska z naszej strony, ale mieszkańcy postawili przed nami konkretne pomysły, konkretne cele. I bez możliwości pytania, dyskutowania, zgłaszania różnego, propozy- różnego rodzaju propozycji, my tej pracy nie możemy wykonywać tak, jakby tego mieszkańcy chcieli.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pan, szanowni Państwo, mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy mogli w dalszym ciągu poinformować o tym, co się dzieje w Sejmiku Województwa.
Dziękuję.